W dialogach środkowoeuropejskich rozmawiamy o przyszłości Mołdawii, państwa, które chce integracji z zachodnimi strukturami, które jednak musi wcześniej rozwiązać wiele wewnętrznych problemów. Chodzi m.in. o skomplikowane relacje z Naddniestrzem, nastroje prorosyjskie, m.in. w Gagauzji, czy o zmiany w sektorze energetycznym, które spowodują wysoki wzrost cen. Na październik zaplanowano wybory prezydenckie i referendum dotyczące poparcia dla integracji z Unią Europejską. Będą one niezwykle ważne. Dlaczego? Wyjaśnia Piotr Oleksy z Zespołu Wschodniego. Piotrze, czy można powiedzieć, że Mołdawia jest wciąż na rozdrożu pomiędzy wschodem a zachodem? Ta droga do integracji właśnie ze strukturami zachodnimi wydaje się dosyć wyboista. Partia rządząca i pani prezydent Maja Sandu tracą poparcie w sondażach. W październiku będziemy mieli wybory prezydenckie i jednocześnie głosowanie, referendum w sprawie członkostwa Mołdawii w Unii Europejskiej. Jak ta sytuacja wygląda na dzisiaj?
To stwierdzenie, że Mołdawia jest na rozdrożu pomiędzy wschodem a zachodem, ono się powtarza od kiedy powstała niepodległa Republika Mołdawii.
Podobnie jak Ukraina, prawda? Swojego czasu.
I cały czas można znaleźć wiele uzasadnień, żeby to stwierdzenie podeprzeć, powiedzieć, że tak właśnie jest. Niemniej trzeba zauważyć, że pod względem takiego czysto kursu politycznego, to w zasadzie Mołdawia jest na drodze zbliżenia z Zachodem od 2004 roku. Bo mało kto teraz pamięta, że to jeszcze w 2004 roku ówczesny prezydent Mołdawii z Partii Komunistów Republiki Mołdawii, który doszedł do władzy jako polityk prorosyjski, dokonał takiego zwrotu geopolitycznego, jak to się mówi, i ogłosił, że integracja europejska jest nadrzędnym celem Mołdawii. Oczywiście w jego wykonaniu to był bardziej element gry politycznej.
I taniec trochę. Tak.
Trochę tak. Później mamy 2009 rok, kiedy do władzy dochodzi koalicja pod nazwą Sojusz na Rzecz Integracji Europejskiej. I w 2014 roku Mołdawia podpisuje umowę stowarzyszeniową z Unią Europejską. W międzyczasie okazuje się, że ta integracja ma wymiar dużo bardziej taki polityczny niż realny, bo ci panowie, którzy tworzyli tę koalicję, chcieli się zbliżyć do Europy, ale nie chcieli budować europejskiego państwa, raczej byli zajęci zawłaszczaniem tego państwa. I tak naprawdę jakbyśmy spojrzeli na to, jak to wygląda tak formalnie, to Mołdawia tylko w krótkim okresie, w latach 2019-2021, powiedzmy, była rządzona przez ekipę, która tej integracji europejskiej nie podnosiła na pierwszy plan.
W 2021 roku natomiast pełnię władzy, absolutną większość w parlamencie przejęła partia Działania i Solidarności, czy też Aktywności i Solidarności.
PAS.
Wcześniej prezydentką została Maja Sandu, realna liderka tego ugrupowania. No i wydawało się, że ten kurs na zbliżenie z Europą jest już taki bardzo jednoznaczny, no bo zdecydowana większość wyborców wybrała tę właśnie partię. Następny moment to była rosyjska inwazja na Ukrainę, kiedy no, można powiedzieć, że wydawało się, że to już jest nieodwracalne, ten kurs w stronę Unii Europejskiej, w stronę integracji z Zachodem. I w zasadzie nadal Mołdawia jest na tym torze, tylko zadziały się pewne niepokojące rzeczy w ostatnich miesiącach.
Jakie?
Najbardziej niepokojące to jest właśnie ten spadek poparcia dla PAS-u i dla Sandu.
On z czegoś wynika przecież.
On wynika z rozczarowania. Rozczarowania tym, jak oni sprawują władzę. I znowu trzeba powiedzieć, z czego wynika to rozczarowanie. Jego pierwotną przyczyną są bardzo wysokie oczekiwania. Naprawdę Mołdawianie liczyli na to, oczekiwali, że jak ta ekipa dojdzie do władzy, to w ciągu kilku lat zbudują zupełnie nowe państwo.
Ale ja pamiętam, jak była kampania wyborcza prezydencka i Maja Sandu powiedziała, że to jest długa droga, a nie krótka. To nikt jej nie słuchał wtedy, czy jak?
Wiesz, jak to jest z tym, co mówią politycy, słyszymy to, co chcemy usłyszeć.
Tak. Co chcemy usłyszeć?
Nadzieje były więc ogromne i nie można powiedzieć, że PAS nie odniósł żadnych sukcesów, bo odniósł, na przykład w sferze energetycznej. Ale to wszystko, co robi PAS i to wszystko, co robi też Unia Europejska, pomagając Mołdawii, nadal jest w znikomym stopniu odczuwalne przez zwykłych szarych Mołdawian. Oni nie czują, że to poprawia ich poziom życia. I druga rzecz. PAS i Sandu szli do władzy z hasłem walki z korupcją i rozliczenia skandali korupcyjnych. Jeśli chodzi o walkę z korupcją, znaczy wyeliminowanie jej z codziennego życia politycznego i gospodarczego teraz, to powiedzmy, że to tutaj są sukcesy, ale tak.
Dzieje się. Tak, partia Shor została zdelegalizowana.
No i nie słychać o jakichś skandalach korupcyjnych, o tym, żeby obecna ekipa sobie pozwalała na jakieś rzeczy takie, które poprzednicy sobie pozwalali. Ale jeśli chodzi o rozliczenia i o w ogóle reformę wymiaru sprawiedliwości, no to tutaj jest bardzo źle. Doszło do wręcz konfliktów między prokuraturą antykorupcyjną a Narodowym Centrum Walki z Korupcją i przez to nie ma efektów.
Czyli dosyć skomplikowana sytuacja wewnętrzna i to się przekłada na taką sytuację ogólnie poparcia dla partii rządzącej.
Tak. Więc do tego oczywiście dochodzi taki element zwykłego zmęczenia, znudzenia ze strony zwykłych Mołdawian, tą ekipą po prostu. No, nie ma tych sukcesów, więc to przychodzi. No i pojawia się jeszcze kolejny element, element wojny.
W momencie, kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę, Mołdawianie no, też się wystraszyli, można powiedzieć, bardzo mocno. Kiedy rosyjskie wojska zbliżały się do Odessy, to sami Mołdawianie mieli wizję, że zaraz znajdą się przy granicy z Mołdawią, dojdą do Naddniestrza i mogą przejąć kontrolę polityczną nad Mołdawią. Bardzo różne rzeczy mogą się zadziać. Początkowo to był dobry moment dla tego obozu prozachodniego. Unia Europejska najpierw otworzyła negocjacje, dała status kandydata do Unii Europejskiej, później otworzyła negocjacje akcesyjne i to działało. Z czasem jednak wśród samych Mołdawian, wśród wielu Mołdawian, pojawiło się wrażenie, że być może ten prozachodni obóz władzy za bardzo wciąga nas w ten konflikt. Zbyt mocno stanął jednoznacznie po stronie Ukrainy, po stronie Zachodu. Tu też działa rosyjska propaganda, cały czas działają różne siły wewnętrzne, które podsycają strach, niepokój. Mołdawianie mają sobie coś takiego, że oni, kiedy widzą jakiś taki konflikt, to wolą się wycofać, tak, wolą zrobić ten krok wstecz.
Krok wstecz.
I tutaj ta, jak to się nazywa, partia pokoju, tak? Czyli tacy, którzy najchętniej by po prostu, nie wiem, odwrócili głowę i przeczekajmy sobie na spokojnie.
Tylko byli.
Niektórzy mówią o tej apatyczności części społeczeństwa. Ta grupa społeczna w coraz większym stopniu jest zmęczona wojną i jest podatna na działanie rosyjskiej propagandy, która mówi, to nie Rosja jest temu winna, tylko Zachód, to jedni, a inni myślą, dobrze, może jest Rosja winna, Zachód ma swoje za uszami, to nie nasze miejsce, po co my mamy w to wchodzić? I to też jest jeden z elementów, który powoduje, że to poparcie sondażowo spada.
A jeśli, jak to wygląda z punktu widzenia Gagauzji, prawda, czyli tego regionu autonomicznego. Tutaj mamy Baszkana, panią Jewgeniję Gucuł, która nawet jakiś czas temu widziała się z Władimirem Putinem, czyli no jakby jawna demonstracja antyrządowa.
Tak, no Gagauzja to jest taka, powiedzmy, niewielka autonomia, tak? Niewielka autonomia na południu kraju, zamieszkała przez Gagauzów, naród turkojęzyczny, ale prawosławny i bardzo prorosyjski. I Gagauzi są prorosyjscy. Na dodatek władza w tym regionie została przejęta przez ugrupowanie związane z Ilanem Shorem, prorosyjskim, poszukiwanym przez mołdawski wymiar sprawiedliwości oligarchą, który obecnie znajduje się w Moskwie. Więc wspomniana przez ciebie Baszkan Jewgenia Gucu to jest po prostu, no można powiedzieć, marionetka w rękach Ilana Shora. To jest jego człowiek. Jeszcze niedawno była zupełnie nieznana w mołdawskiej polityce.
Tak, przed wyborami wyskoczyła jak królik z kapelusza, że tak
Wyciągnęli ją tak jak królika z kapelusza i używając trochę korupcji politycznej, można powiedzieć, takiego po prostu Oddziałując na emocje najbiedniejszych ludzi, udało im się wygrać te wybory.
<laughs> w cudzysłowie oczywiście.
No i teraz ona uprawia jawnie prorosyjską retorykę, antyzachodnią i antyrządową. Mało tego, nie tylko spotkała się z Władimirem Putinem, bo to była króciutka rozmowa gdzieś w korytarzu przy okazji zjazdu młodzieżowego w Soczi. Ta rozmowa bardziej służyła zrobieniu zdjęcia niż jakiejś realnej rozmowie, ale też całkiem niedawno w Moskwie odbył się zjazd mołdawskich sił prorosyjskich, organizowanych właśnie przez Ilana Shora. Stworzono tak zwany blok Pabieda, czyli blok Zwycięstwo, i zapowiedziano walkę polityczną w Mołdawii. I między innymi Baszkan Gagauzji i jeszcze inni politycy z regionu wzięli w tym udział.
To już zdrada stanu jest.
Można by tak powiedzieć w takim wymiarze politycznym. Nikt takich zarzutów, że tak powiem, karnych nie wystawił, chociaż w sferze medialnej, narracyjnej takie zarzuty się pojawiły.
Na razie, w każdym razie.
Tu musimy też powiedzieć o tym, że Gagauzja jest teraz takim głośnym przykładem, ale Gagauzja jest bardzo mała. To jest niecałe 5% wyborców. Mi się przypomniała niedawno taka sytuacja, że w 2005 roku Gagauzi, można powiedzieć, obrazili się na partię komunistów Republiki Mołdawii, która wcześniej miała tam największe poparcie, i masowo zagłosowali na jedną partię, która nazywała się Patria Rodina, czyli Ojczyzna. I ta partia nie weszła do parlamentu, mimo że poparła ją 80% Gagauzów. Więc Gagauzja nigdy nie była ani tym kingmakerem, ani tym kingslayerem, jak to byśmy mogli powiedzieć, tak?
Ale skupia trochę uwagę, nie?
Ani królobójcą. Skupia uwagę i co robi? Destabilizuje sytuację. Odciąga uwagę od tych realnych problemów. Rząd zamiast starać się poprawić sytuację, musi uspokajać, powiedzmy, Gagauzję, uspokajać nastroje społeczne. No do tego niepokoi samych Mołdawian, którzy też to obserwują gdzieś przecież, tak? Siedzą w domu, widzą w telewizji, co się dzieje w internecie,
Tak otwarcie też nawołują przecież, że będą głosowali przeciwko integracji z Unią Europejską.
że będą głosowali przeciwko integracji albo zbojkotują to referendum. To jeszcze nie jest powiedziane, jaką taktykę przyjmą, to dopiero w październiku, ale chcieliby osiągnąć taki efekt, że w określonych regionach, w Gagauzji, w niektórych miastach i gminach na północy kraju, na przykład wynik referendum będzie taki, że prawie nikt nie weźmie w nim udziału, albo masowo będzie głosowanie na nie.
To dopiero w październiku.
I wtedy będą starali się pokazać, że no jest tak silne pęknięcie, prawda? Że w jakimś sensie dla niektórych to referendum nie ma swojej legitymizacji, którą powinno mieć.
No tak, koncentrujemy się na Gagauzji, a przecież większym problemem na pewno jest Naddniestrze i relacje właśnie z tym zbuntowanym regionem.
To jest większy problem w perspektywie długofalowej i tak realnie jak najbardziej, z tym, że właśnie, co ciekawe, Naddniestrze, czyli ta prorosyjska, jak zawsze było, separatystyczna, nieuznana republika, w takich swoich deklaracjach jest nawet mniej prorosyjska niż ta Gagauzja.
I w momencie, jak Rosja zaatakowała Ukrainę, to władze Naddniestrza w żaden sposób, tak oficjalnie, nie wyraziły swojego poparcia dla tego ataku. Nie stanęły, że my tutaj razem za ruskim mirem, tak, przeciwko Ukrainie. Mało tego, początkowo zachowały dużą otwartość na ukraińskich uchodźców, pomoc, starały się utrzymać kontakt z ukraińskimi władzami, żeby przypadkiem uniknąć tego, że ktoś na Ukrainie wpadnie na pomysł, że trzeba prewencyjnie dokonać interwencji wojskowej w Naddniestrzu. To też wynika z tego, że władze Naddniestrza to są oligarchowie, którzy od lat żyją przede wszystkim z handlu z Zachodem. Poprzez Republikę Mołdawii, z Unią Europejską. Mołdawia podpisała umowę o pogłębionej i kompleksowej strefie wolnego handlu z Unią Europejską i Naddniestrze jest jej częścią. Więc naddniestrzańskie przedsiębiorstwa działają na rynkach, znaczy sprzedają swoje towary, usługi na rynkach europejskich jako przedsiębiorstwa mołdawskie. Nawet w Polsce możemy kupić koniaki Kwint, no nie chodzi tu mi o reklamę, tylko o przykład, na których jest napisane Fabricat din Moldova, wyprodukowane w Mołdawii.
Nie rozumiemy o co.
I tak to funkcjonuje.
Cwane podejście.
Łącznie ponad 60% eksportu naddniestrzańskiego jest kierowane do Mołdawii i Unii Europejskiej razem wzięte. Wcześniej, jeszcze przed inwazją rosyjską, 20 około procent to był rynek ukraiński. A tylko około 10% to była Rosja i państwa Eurozjatyckiej Unii Gospodarczej. Przy czym jak Ukraina zamknęła granice, to ten kierunek w zasadzie stał się, zamarł.
Zamarł.
I teraz oligarchowie naddniestrzańscy stoją przed dylematem, co zrobić w przyszłości, jak ułożyć swoje relacje w tej trudnej sytuacji. Do tej pory żyli oni w takiej dla siebie świetnej sytuacji, że handlowali z Zachodem, a z drugiej strony były tam wojska rosyjskie, nadal są wojska rosyjskie, które chroniły ich odrębności od Mołdawii. Teraz ta sytuacja, ta idealna sytuacja się skończyła.
Cła się pojawiły.
Cła się pojawiły, rząd mołdawski kazał płacić firmom naddniestrzańskim cła, co tak naprawdę nie bije ich aż tak bardzo po kieszeni, jak oni twierdzą.
Ale demonstrację polityczną już można było zrobić.
Dokładnie. Pokazuje, że Mołdawia podchodzi poważnie jakby do jurysdykcji na całym tym terytorium. No i pytanie o to, co zrobić z Naddniestrzem, co zrobić z rosyjskimi wojskami tam się stacjonującymi, co zrobić z tamtejszymi oligarchami i jak podchodzi do tamtejszego na przykład społeczeństwa, którego duża część jest zatrudniona w wojsku, w policji i tak dalej. To są pytania, na które Mołdawia i Unia Europejska będzie musiała sobie odpowiedzieć w procesie integracji Mołdawii z Unią Europejską.
Tutaj też wspominaliśmy o tych nowych rozwiązaniach energetycznych. Na czym one mają polegać?
One już polegają. Do niedawna Mołdawia była, jeśli chodzi o gaz ziemny, była w 100% praktycznie uzależniona od dostaw z Rosji, z Gazpromu. Obecnie doszło do w dużej mierze uniezależnienia Mołdawii i zaczęto kupować gaz z innych kierunków. Przede wszystkim z Rumunii. Powstał w końcu tak zwany interkonektor, gazociąg, który umożliwia zakupy z Rumunii. Do tego wykorzystano gazociąg transbałkański, który prowadził kiedyś z Rosji przez Mołdawię, Ukrainę, Mołdawię i Bałkany aż do Grecji. On przestał być używany, zamontowano na nim rewers i zaczęto zakupować w drugą stronę gaz. Czyli z portów LNG, z gazu skroplonego w Grecji, zaczęto kupować gaz do Mołdawii. I w tym momencie Mołdawia, ta kontrolowana przez rząd w Kiszyniowie, nie korzysta z gazu kupowanego od Gazpromu. Gaz kupowany od Gazpromu jest używany tylko i wyłącznie na potrzeby Naddniestrza. Więc można by powiedzieć, że jeśli by Gazprom odciął dostawy gazu Mołdawii, to odciąłby tej swojej wspieranej przez siebie separatystycznej republice. Ale nie jest to oczywiście tak proste, jak się wydaje, bo w Mołdawii nic nie jest tak proste, jak się wydaje. Bo jest jeszcze jeden element. W Naddniestrzu znajduje się elektrownia, która wytwarza energię elektryczną właśnie na bazie gazu. Na bazie gazu. Korzysta z tego gazu kupowanego od Rosji. Głównym odbiorcą tego prądu jest Mołdawia.
Jest Mołdawia.
I teraz mamy sytuację o tyle złożoną, że Mołdawia ma już techniczne możliwości kupowania energii elektrycznej od Rumunii, tylko że ta energia elektryczna jest dużo droższa.
I to jest kolejny problem.
I to byłby kolejny problem. Więc Mołdawia cały czas kupuje od Naddniestrza, czyli od własnych separatystów prąd, bo innej możliwości nie ma. To jest w ogóle jeszcze bardziej skomplikowane, bo to jest jeszcze na poziomie technicznym skomplikowane. Bo jak się okazuje, ta sieć energetyczna jest tak zbudowana, to jest jeszcze dziedzictwo radzieckie, że gdyby na przykład wstrzymać produkcję prądu w tej elektrowni, to napięcie w przewodach sieci wysokiego napięcia by spadło o tyle, że Mołdawia by i tak byłby blackout, nawet gdyby chciała z innych źródeł korzystać.
Stanęła.
Teraz dopiero jest zbudowana nowa linia energetyczna wysokiego napięcia z Rumunii bezpośrednio do Kiszyniowa, ale to jeszcze trochę potrwa, zanim ona tam dojdzie.
No i kolejne koszty.
I kolejne koszty. I tu co właśnie się rozbija wszystko o te koszty, bo cała Europa gratuluje Mołdawii tego sukcesu, którym było uniezależnienie się od gazu rosyjskiego. Swoją drogą tam Polak Maciej Woźniak miał duże znaczenie, bo był doradcą mołdawskiego rządu i w dużej mierze architektem tych rozwiązań. I cała Europa im tego gratuluje. Tylko efekt tego jest jeszcze jeden, tak?
Powiedzmy poboczny. Ceny gazu w ciągu roku wzrosły siedmiokrotnie w Mołdawii. Ze względu na to oraz ze względu na wzrost cen gazu na rynkach europejskich w ogóle. Ten wzrost był spowodowany rosyjską inwazją na Ukrainę. Ale dla zwykłego odbiorcy tego gazu to jest zbyt złożone i jego to nie do końca interesuje.
Odbiorcy, tak.
Tak? I on widzi jedno.
Liczy się efekt końcowy, tak.
On widzi jedno, rachunki za gaz są siedmiokrotnie droższe, a naprawdę wielu ludzi w Mołdawii no, żyje na granicy ubóstwa albo poniżej tej granicy ubóstwa, a ogrzewanie gazowe jest jedynym sposobem ogrzewania nawet na wsiach i w wielu, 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 wielu wsiach.
Ile musi zapłacić. Bardzo Ci dziękujemy, Piotrze, za to, że tak to przybliżasz, bo tak jak się patrzy na mapę, no to widzimy, prawda, Mołdawia obok Naddniestrza, nie wydaje się to jakiś duży region, mówię o Naddniestrzu i w sumie nie byłoby jakimś problemem, tak się wydaje, przejąć ten region i tak dalej, a to sytuacja jest o wiele bardziej złożona niż nam się właśnie wydaje i wydaje się właśnie, że tym kluczowym wydarzeniem będzie ten 20 października i głosowanie za integracją z Unią Europejską, no i wybory prezydenckie.
Tu też to jest trochę skomplikowane. Czy ono będzie tak kluczowe, to się okaże. Powiedzmy szczerze, to pomysł organizacji tego referendum to jest pomysł obozu rządzącego w Mołdawii, który można bardzo różnie oceniać. No bo sam fakt, że się organizuje referendum tego samego dnia co wybory, jest bardzo różnie oceniany, jeśli chodzi o takie podejście do praworządności, uczciwości procesu wyborczego. Do tego w ten sposób władze obecne w Mołdawii jednoznacznie wiążą poparcie dla siebie z poparciem dla integracji europejskiej. Co dla nich jest oczywiście korzystne, bo oni w ten sposób pokazują Mołdawianom, jeśli chcecie do Europy, to my jesteśmy tym jedynym wyjściem. Tak? Ale to jest niekoniecznie korzystne dla idei integracji europejskiej. Bo jeśli poparcie dla nich będzie nadal spadać, to rykoszetem to się będzie odbijać na samym poparciu dla idei integracji europejskiej. Zobaczymy, jaki będzie wynik tego referendum. Przede wszystkim, jaka będzie frekwencja, mobilizacja. Ja myślę, ja nadal jestem spokojny, mimo że są sygnały niepokojące, że ten wynik może być różny.
Ty znany jesteś z optymizmu, to jest inna sprawa.
Może tak. Mi się wydaje, że tam jednak te ponad 50% za integracją europejską będzie, ale znów, to nie jest taki wynik, jakiego byśmy oczekiwali, tak? Jeśli by to było 65%, no to by było super, czy 70%. A jak to będzie 53%? Jak to będzie wyglądało? Jak to się odbije długofalowo na przyszłości politycznej? Jeśli chodzi o samą Maję Sandu i wybór jej reelekcję na drugą kadencję, to jeszcze rok temu się wydawało, że jej pozycja jest tu raczej niezagrożona.
Niezagrożona, prawda?
Obecnie niektóre sondaże pokazują, że ona ma się czym martwić, że tak, nie jest wcale tak oczywiste, że wygra w pierwszej turze, a w drugiej turze może być różnie, zależy kto przeciwko niej wystartuje. Tu jest taka specyficzna sytuacja, jak to powiedział niedawno mój znajomy w Mołdawii, kiedy w kwietniu tam byliśmy z kolegami z instytutu, że ta sytuacja jest o tyle specyficzna, że w Mołdawii władza jest obecnie bardzo słaba, ale opozycja jest jeszcze słabsza.
Z Instytutem.
Po prostu nie ma liderów opozycyjnych specjalnie, którzy mogliby rzucić takie silne, realne wyzwanie, bo niektórzy z nich są bądź bardzo powiązani z Rosją, co powoduje, że oni mogą narobić dużo szumu, być głośni, ale ten żelazny sufit dla nich jest tam na poziomie kilkunastu procent. Niektórzy są skompromitowani wcześniejszą swoją działalnością polityczną, aferami korupcyjnymi i tak dalej. Innym po prostu zwyczajnie brakuje charyzmy, a jeszcze inni zachowują taką zachowawczą pozycję. Tak? Trochę się angażują jako liderzy, a trochę chcą przeczekać, wolą przeczekać. Więc sytuacja jest taka trochę w zawieszeniu.
Zobaczymy wobec tego, jak będzie się rozwijać na przestrzeni tych najbliższych miesięcy.
Będzie ciekawie.
Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dzięki.